Cześć, witajcie na kanale Nostalgic PokeJourney. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o naszych ukochanych fejkach, czyli podróbkach kart Pokémon. Ja pokrótce będę się starał Wam opowiedzieć, na co zwracać uwagę przy zakupie kart, gdzie kupować oryginalne karty Pokémon oraz jak odróżniać fejki od oryginalnych kart tak, żeby nie dać się nabrać oszustom. Zanim przejdziemy do głównego tematu dzisiejszego odcinka, mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. A mianowicie nawiązałem współpracę z nowo otwartym sklepem z artykułami Pokémon i nie tylko, Old School Card Games, bo tak nazywa się ten sklep. Oferuję Wam artykuły Pokémon, One Piece oraz Dragon Ball. W związku z tym, że nawiązaliśmy współpracę, postanowiliśmy to uczcić. Wraz ze sklepem Old School Card Games postanowiliśmy zorganizować dla Was konkurs, w którym do wygrania nie będzie pojedyncza karta Pokémon, nie będzie pojedynczy booster, a chcielibyśmy Wam zaproponować cały booster box z dodatku Shiny Treasure. Zobaczcie. Dla tych, co nie wiedzą, co można znaleźć w środku, to powiem tylko, że tak. W pudełku macie dziesięć boosterów, a co z takich boosterów może wypaść? Tu Wam podlinkuję, możecie sobie zobaczyć moje wcześniejsze filmy na kanale, żeby się przekonać, że jest tam naprawdę kilka bardzo fajnych kart. A teraz najważniejsze, opowiem Wam, co trzeba zrobić, żeby móc przystąpić do konkursu. Po pierwsze, jeżeli chodzi o ten kanał, należy go zasubskrybować. Oprócz tego, tu na dole w opisie filmu będziecie mieli link do grupy na Facebooku, do której trzeba dołączyć, a oprócz tego na tej grupie odnaleźć post konkursowy na temat tego konkursu, polubić go i dodać komentarz, w którym oznaczycie jedną osobę, która jest związana z kartami T C G i nie muszą być to tylko Pokemony. Czekamy na Wasze komentarze do siódmego maja do godziny dwudziestej. Po tej godzinie nie będzie już możliwości dodania komentarza i wzięcia udziału w konkursie, więc macie czas do siódmego maja. Jeżeli chodzi o rozstrzygnięcie konkursu, to zrobimy to poprzez losowanie, tak jak zwykle na moim kanale. I to losowanie odbędzie się w dniu dwunastego maja. I oprócz tego, tak tytułem tylko zapowiedzi, będę wtedy otwierał booster box z dodatku sto pięćdziesiąt jeden. Więc już Was w tym momencie zapraszam na opening. Wszystkim życzę powodzenia. A teraz przechodzimy już do głównej tematyki dzisiejszego odcinka, czyli do naszych podróbek. Zapraszam. Skoro ogłoszenie konkursu mamy już za sobą, teraz przejdziemy do naszych ukochanych fejków. Zobaczcie tutaj, chciałem wam, z Wami się przywitać w kolejnej części odcinka fajnymi dropami. Zobaczcie, co jeden to lepszy. Jakieś mega Pokemony.
Mega, nawet grafiki, których nigdy wcześniej pewnie nie widzieliście. Zobaczcie, ile ich tu jest. I właśnie to jest szczególnie ważna informacja dla początkujących. Zobaczcie na te, na te karty. To jest wszystko fake. No wiadomo, że tak człowiek, który się zajmuje dłużej kartami Pokémon, to od razu widzi, że mamy do czynienia z podróbkami. Nawet czcionki, wszystko jest podrobione. Ale ja Wam tutaj pokażę, przygotowałem Wam oryginał, tutaj ten po prawej stronie, ja go wyciągnę z koszulki i pokażę Wam różnicę <clears throat> w tych E X-ach. Co rzuca się w oczy od razu, to struktura karty. Zobaczcie. Może Wam najpierw pokażę na podróbce. Tu wszystko jest jednolite. Wszystko wygląda tak samo. Widzicie? Jedna struktura. Wszystko wygląda tak samo. W każdej części karty. Mhm. Tu zaraz Wam pokażę tył karty. A tutaj to jest oryginał. I jak przejedziecie palcem po karcie, to czuć te linie tego Pokemona, że są, tu jest takie, takie zgrubienie. Także po tym możecie też poznać, która karta jest oryginalna, która nie. Po prostu wszystkie te linie są wyczuwalne pod palcem. Te tutaj, to i to wszystko. A tutaj w tej podróbce po prostu jest śliski, śliski materiał. Tu się nic nie wyróżnia. Wszystko jest jednolite. Teraz, <clears throat> teraz Wam pokażę. Teraz zrobimy tak. Ja przerwę kartę, tą podróbkę i zobaczycie, co, co zastaniemy w środku. Zobaczcie. Zwykły papier. Na papier jest tylko naniesiona taka folia błyszcząca, widzicie? Nic poza tym. Zwykła folia. Ok, to tutaj już mamy. A teraz Wam pokażę na oryginalnej karcie. Kartę energii posłuży na potrzeby filmu i zobaczcie. Papier. Żadnych folii. <clears throat> I co tu można zaobserwować? Że mamy trzy warstwy. Może tak zrobię. Jest warstwa papieru. O, ostrość się łapie. Warstwa papieru, warstwa tuszu i kolejna warstwa papieru. Nie wiem, czy to będzie widać. O, no tutaj fajnie teraz. Tutaj zobaczcie. Papier, tusz, papier. Jeżeli przez środek w środku idzie taki czarny pasek, pasek z tuszem, no to możecie być pewni, że macie do czynienia z oryginalną kartą. Ok. Teraz Wam pokażę rewersy. Zobaczcie na to.
Na tej podróbce. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na ten Pokeball. Jak wygląda beznadziejnie. No to tutaj to w ogóle od razu widać, że jest podróba. Widać też po tej właśnie, po tym, to tym powietrzu takim rozmazanym. Widzicie? Ile tu jest takich różnych, różnych wzorów, a tu takie po prostu kółeczko jedno, tu trochę się rozchodzi i tyle, i nic więcej. Brakuje elementów w ogóle. To tutaj jest dużo łatwiej poznać. Ok, dobra, to mamy za sobą. Jak już mamy tego Metapota, to pokażę Wam, porównam Wam z drugim. Zobaczcie. Jaki ten ma dużo barw. Jest taki, tutaj jest blady i znowu zielony. Ma taką obwolutkę. Ten niby też ma, ale to jest wszystko takie jakby w jednym kolorze. No i co jest ważne, że ta karta tutaj jest w wersji, nie wiem, a la holo i nie wiem, czy będzie widać, ale ona jest cała w jakichś gwiazdkach. Zobaczcie na, tutaj się przyjrzyjcie na tą stronę. Zaraz, o, pod światło. Widzicie? Ona jest cała w jakichś gwiazdkach. A tutaj w oryginale nie ma mowy o czymś takim. Nie ma żadnych gwiazdek. Widzicie różnicę? Także jak będziecie mieli jakiegoś, jakąś kartę i ona będzie cała w gwiazdkach, gwiazdki, to możecie być pewni, że to jest podróba. Oprócz tego, o, tu Wam jeszcze pokażę na przykładzie Pikachu. Tu macie oryginalną kartę z lewej strony. Mhm. A tu macie Pikachu, która jest cała w gwiazdkach. Ona jest cała, widzicie, na całej powierzchni karty. Nie tylko na tutaj na, w tym oknie, tylko cała karta jest w tych gwiazdkach. Także po tym możecie poznać. Na co jeszcze wrac-, na co jeszcze warto zwracać uwagę przy, przy tych podróbach, to na pewno zwracajcie uwagę na cenę. Jeżeli widzicie, że cena jest bardzo niska, to wiedzcie, że coś tutaj może nie grać. Wiadomo, zdarzają się takie przypadki, że ktoś nie wie, co sprzedaje. Aczkolwiek ja uważam, że w takim momencie trzeba taką osobę uświadomić i nie żerować na czyjejś niewiedzy. Więc, aczkolwiek uważam, że teraz już wszyscy yy, mają internet i mogą sprawdzać ceny kart, więc to już się raczej nie zdarza. Właśnie, jakbyście chcieli zakupić jakąś kartę i macie, nie wiem, jakąś ofertę, wrzućcie te zdjęcia na jakąś grupę, napiszcie do kogoś. Myślę, że każdy wam będzie w stanie pomóc. Przynajmniej spróbuję. Więc zanim wydacie pieniądze, to zanim wydacie pieniądze, to dopytajcie. To nie boli.
Tutaj kolejna podróbka. I możecie zaoszczędzić kasę, bo powiem Wam szczerze, że ja też na początku, jak zaczynałem swoją przygodę, jak zaczynałem swoją, tutaj jest kolejny Pikachu, kolejna podróbka. Widzicie? <clears throat> Przepraszam. Karty z base setu, ale zobaczcie na przykład na czcionkę. Jaka jest gruba. Hmm? Widzicie różnicę? I kolor. To jest taka ciemna, aczkolwiek jest w złym stanie już. Ale ta, ta, ta ramka jest bardzo przyciemniona. W ogóle ten, ba, ba, ten Pokeball. Ten Pokeball też jest taki przyciemniony. Ta w ogóle jest przyciemniona w drugą stronę. Tamte były wyblakłe, ta jest przyciemniona. <clears throat> Ale to czuć. Przyjdzie, z czasem będziecie mieli takie, będziecie oglądać te karty, będziecie oglądać, oglądać te, te, te oryginalne karty, to później będziecie mieli już po prostu z automatu, będziecie wiedzieć, że dana karta jest podróbką. Po prostu ja już tak mam, widzę, pierwszy rzut oka, bum, wiem. Także to wam dopiero z czasem przyjdzie. Yy, cena. Jeżeli widzicie, że cena jest za niska, nieadekwatna do wartości kart, dopytajcie, bo mówię, to zazwyczaj coś... Albo yy, jeszcze się uczulam na takie... Yy, tu wam teraz otworzę tą yy, rezerwę. Uczulam na taką rzecz, że ktoś wam, że ktoś wam dodaje zdjęcia kart w ogłoszeniu i na przykład karty są oryginalne. Zdjęcia kart są oryginalne. Ale, co jest ważne, ja na przykład miałem taki przypadek, że ktoś dodał ogłoszenie, wszystko było w porządku, no karty oryginalne, tak, zdjęcia kart i dopytałem o dodatkowe zdjęcia. Oczywiście ta osoba powiedziała, że nie ma na to czasu, że już jest dużo zdjęć, że ona nie będzie tracić czasu na dodatkowe zdjęcia. Co się okazało? Ta osoba dodała zdjęcia nie swoich kart. Ja rozpytałem ludzi na grupach o te, o, o, o te karty. Wszyscy mówili, no oryginalne, oryginalne, oryginalne. Aż w końcu jeden, jeden chłopak z, z jednej z grup napisał, skąd masz te zdjęcia? Ja napisałem mu, że no ogłoszenie jest w internecie. A on do mnie mówi, że to są moje zdjęcia, bo poznaje pokój, w którym były robione te, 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 te zdjęcia. I co się okazało, że po prostu ktoś z jego profilu, z jego ogłoszenia pościągał zdjęcia i u-, użył jako do sw-, do, na własne potrzeby, do swoich potrzeb. Więc słuchajcie, dopytujcie, piszcie na grupach. Także to nie was nie, znaczy nic was nie kosztuje, a możecie naprawdę dużo y, zaoszczędzić. Oprócz tego w, angiels-, w angielskich y, boosterach, tych nowych, nowszych, macie zawsze taką oto kartę.
To jest taki kod do takiej wirtualnej kolekcji kart. Więc jeżeli otwieracie jakiś booster angielski, podkreślam, w wersji angielskiej i nie ma tej karty w środku, to też oznacza, że niestety, ale ktoś Was oszukał. Że ten kod musi być w środku. To o tym pamiętajcie. Dodatkowo tutaj mam kolejną podróbkę i chciałem Wam zwrócić uwagę na, nie wiem, czy to będzie widać, na ten symbol setu. Widzicie? To są małe różnice, ale zobaczcie. Przyjrzyjcie się tym dwóm znaczkom. Lewa strona jest podróbką. Nawet takie detale. Mała różnica, a jednak idzie zauważyć. No i oczywiście oprócz tego nasze ulubione gwiazdeczki, które występują ciągle. Także jeżeli chodzi o zakup kart, pamiętajcie o tych, yy, o tych rzeczach, o których Wam mówiłem. Teraz jeszcze prze-, przerwę Wam. To jest oryginalna karta energii w wersji angielskiej. Zobaczymy, bo tam przedzierałem, e, kartę w wersji japońskiej. Zobaczymy, czy mamy tą samą, e, historię z tym tuszem. Zobaczcie. To samo. Papier, tusz, papier. A nie jakaś folia. Wiecie co, ja spróbuję? Ja spróbuję zniszczyć, bo to też jest podróbka, ale z lat dziewięćdziesiątych. I zobaczymy, co my tutaj zastaniemy. Zobaczcie. Zwykły papier. Nie ma tej warstwy, której wam mówiłem. Związane jest to pewnie z kosztami produkcji. Więc pewnie było, pewnie by to kosztowało więcej. A tych, co podrabiają, nie stać na to. Więc widzicie? Nie namawiam do niszczenia kart, bo to bez sensu. Ale jakaś energię jakbyście mieli, możecie sprawdzić. Jak ktoś sprzedawałby s-, y, set, w którym byłaby energia, to wiecie. Można to tak sprawdzić. Oprócz tego pamiętajcie, że warto kupować karty w sprawdzonych miejscach. Czyli w sklepach, które się tym trudnią. Możecie zapłacić może trochę więcej, ale pamiętajcie, że zakupione podróbki, czyli na przykład tak jak ta karta, ona nie ma żadnej wartości kolekcjonerskiej. Kupujecie papier z jakąś tandetną folijką w gwiazdeczki. Po co wam to? Nie ma sensu. No chyba że nie wiem, macie małe dzieci i po prostu do zabawy w domu, żeby się, nie wiem, rzucały tymi po kątach. Bo to innej wartości nie ma. Także szkoda wydawać pieniędzy. Tu jeszcze wam pokażę, o, na przykładzie dwie podróbki. Widzicie, nawet kolory się nie zgadzają.
Także, a tu jest oryginał, gdybyście chcieli zobaczyć, japoński. Także pamiętajcie o tym. Ja oczywiście te wszystkie podróbki zniszczę, żeby one nigdy wylądują w koszu, żeby nigdzie się nigdy nie pojawiły na żadnym rynku. To one nie mają żadnej wartości. Na co jeszcze uczulam? Bo ja na przykład dałem się złapać na początku, jak zaczynałem swoją przygodę. Po pierwsze, nawet jeżeli dacie się złapać, to nie odpuszczajcie. Wiem, szkoda kasy, jest smutno. Ja też praktycznie byłem bliski podjęcia decyzji, żeby dać sobie z tym spokój, bo jak zaczynałem, właśnie dałem się raz nabrać. A dałem się nabrać na to, że ktoś wystawił bardzo e, fajną ofertę. Tak, y, nie dajcie się złapać na dobrą cenę i sprawdzajcie profile ludzi, którzy wystawiają rzeczy na Facebooku. Ja tak się dałem złapać, że ktoś dodał fajną cenę. W ogóle, wiecie, jako początkujący, o szybko, szybko, fajna cena, chcę być pierwszy. Wysłałem pieniądze. Oczywiście nikt niczego nie wysłał. Także na to też uczulam. Bądźcie ostrożni, dopytujcie, oglądajcie karty w internecie, macie przecież zdjęcia, możecie sobie wszystko znaleźć, porównać, nie śpieszcie się, a na pewno wszystko będzie w porządku. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik pomoże Wam w identyfikacji podróbek, a Was zachęcam do wzięcia udziału w konkursie, o którym mówiłem przed chwilą. Wszystkim życzę powodzenia. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie.